Na terenie budowy bloku energetycznego o mocy dziewięćset dziesięć megawatów w elektrowni Jaworzno trzy osiemnastego września miało miejsce symboliczne wbicie pierwszej łopaty. Wszystkie formalności związane z inwestycją, w tym pozwoleniem na budowę, zostały już zakończone. Prace przy realizacji projektu potrwają do dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Blok, który będzie produkował sześć i pół terawatogodzin energii elektrycznej, to jeżeli to przełożyć na gospodarstwo domowe, to jest zasilenie dwa i pół miliona gospodarstw domowych, a więc nie ma w Polsce takiego miasta o tej wielkości, prawda, to jest taka skala. A natomiast dla grupy Tauron to, jest, to będzie około blisko trzydzieści procent naszej produkcji energii elektrycznej, tylko z tego jednego bloku, a więc to jest y, skala tej inwestycji.
Dzisiaj symbolicznie rozpoczynamy budowę. Za chwilę będziemy mieć gotowe, gotowy projekt pod tą konkretną instalację, którą będziemy budować, tą wybraną w przetargu. No i rozpoczną się, że tak powiem, prace nie na żarty w ogromnej skali, one będą narastać. A myślę, że pierwszy beton, fundamenty pod podstawowe obiekty zostanie wylany z początkiem przyszłego roku. No i to jest tempo, które jest przewidziane w harmonogramie.
Bo cały problem polega na tym, że Tauron wcale u nas nie zamówił elektrowni w sensie budynków, chłodni, turbiny, tylko zamówił parametry, te o których, te, o których mówił. I żeby te parametry dowieść, to my musimy już na samym początku wszystko zaplanować.
No to są inwestycje, które zmieniają polską energetykę na nowoczesną, niskoemisyjną yy, i sprawną.
Jest to dobra wiadomość dla wszystkich Polaków, zwłaszcza dla mieszkańców tego regionu. Wszyscy Polacy mają niewątpliwą korzyść z tego tytułu, że niewątpliwie poprawi się bezpieczeństwo energetyczne naszego kraju, a nie jest to bez znaczenia, patrząc, co dzieje się w otoczeniu granic, bliskich granic naszego kraju.
Inwestycje przygotowywaliśmy przez siedem lat do momentu e, podpisania kontraktu, który miał miejsce siedemnastego kwietnia. Przez siedem lat poprzez koncepcję, poprzez specyfikację istotnych warunków zabudowy, równolegle poprzez projekty celem uzyskania pozwolenia na budowę, wcześniej raportów środowiskowych. To wszystko dokumenty, które tak naprawdę dzisiaj dla nas są istotne, żeby móc wbić tak naprawdę i zainaugurować budowę, wbicie łopaty, no i oczywiście rozpocząć pracę na terenie.
To jest inwestycja, która buduje bezpieczeństwo państwa polskiego w zakresie energetyki, ale ona lokalizowana w Jaworznie, gdzie są duże zasoby węgla, pokłady węgla, daje szansę utrzymania kopalń w tym okresie, kiedy wszyscy mówią o tym w Europie, że węgiel kamienny jest passé, to my budujemy energetykę opartą o węgiel. Niezwykle ważne, bo to stabilizuje naszą, nasze bezpieczeństwo, ale stabilizuje również sytuację ekonomiczną dla miasta Jaworzna, ale daje również dodatkowe dochody dla A mieszkańców to pity dla miasta, ale również dochody z samej inwestycji.
Powstający w Jaworznie blok energetyczny o mocy dziewięćset dziesięć megawatów to jedna z najnowocześniejszych tego typu jednostek w Europie. Jego sprawność netto wyniesie blisko czterdzieści sześć procent. Jaworznicki blok spełni też surowe unijne wymagania z zakresu ochrony środowiska. Ponadto będzie przystosowany do ewentualnego dobudowania w przyszłości instalacji wychwytywania dwutlenku węgla C C S, co jest zgodne z wymaganiami Komisji Europejskiej.
Taki blok jak ten i czy też podobne budowane obecnie, one muszą przewidzieć w projekcie również opcję na rozszerzenie tej, tego, tego, tej jednostki wytwórczej o ewentualne usuwanie dwutlenku węgla, o ewentualne. Po drugie, sam blok to jest czterdzieści pięć procent netto, czyli to są sprawności praktycznie dwadzieścia pięć procent wyższe niż dotychczas, czyli to jest dwadzieścia pięć procent również emisja. To są najwyższe, najlepsze technologie. Oczywiście wiąże się również z tym ryzyko e, osiągnięcia tego celu zawsze, ale postęp, e, mam nadzieję, że również dla nas nie będzie kosztowny, ale będzie efektywny i skuteczny.
Jedną z przesłanek, które przyczyniły się do decyzji o lokalizacji bloku dziewięćset dziesięć megawatów w elektrowni Jaworzno trzy, była bliskość kopalń należących do Tauron Wydobycie. Pochodzić z nich będzie około osiemdziesiąt procent węgla niezbędnego do zaspokojenia potrzeb bloku. Bezpośrednie sąsiedztwo kopalń Taurona w znaczący sposób obniży koszty transportu paliwa.
W naszym przypadku, e, mając pięć kilometrów e, szyb Sobieski od e, przyszłej elektrowni, robimy najbardziej, najlepszy układ, optymalny układ, e, patrząc na koszty.
Przed podpisaniem umowy przez wiele miesięcy trwały rozmowy na temat jej finansowania i gwarancji bankowych. Wtedy to lobbowano za tą inwestycją na wszystkich szczeblach.
Gdyby sięgnąć wstecz, to pierwsze zamysły budowy tej elektrowni sięgają początków dwutysięcznego roku, ale tak na poważnie to w dwa tysiące dziesiątym roku został ogłoszony przetarg na budowę. Został rozstrzygnięty w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku i od tego momentu jeszcze trzeba było czekać do kwietnia tego roku, aby doprowadzić do podpisania kontraktu. A więc to są takie, takie niestety olbrzymie ramy czasowe, które no, nie mają dobrego wpływu na finał końcowy, bo sama budowa wiemy, że potrwa jeszcze w tej chwili blisko pięćdziesiąt miesięcy, a więc możemy się tutaj spotkać, mam nadzieję, że w terminie na oddaniu bloku w drugiej połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Po, po e, wielu odsłonach przy podpisywaniu umów, bo wiemy, że nie było łatwo, e, wreszcie mogliśmy wbić łopaty, e, aby rozpocząć budowę e, bloku Jaworzno trzy, no jednej z największych inwestycji w naszym regionie.
Dla pana osobiście to też ważny dzień?
No na pewno jestem dumny, że jako mieszkaniec Jaworzna mogę uczestniczyć w takiej e, uroczystości i jestem z-, zadowolony, że, jako, że przypadł czas na to, że jestem parlamentarzystą i mogłem jakby współpracować przy włożyć małą cegiełkę do tego, aby ta inwestycja powstała.
Trzeba pamiętać, że te działania, które były podejmowane na różnych szczeblach, bez wsparcia parlamentarzystów byłyby też nieskuteczne. To dzięki temu, że parlamentarzyści, że ja rozmawiałem z ministrem, z ministrem Gawlikiem i z wiceministrem Zdziebło, a z panią ministrą, minister Bieńkowską, które odgrywały ważną rolę w bodźcowaniu tego procesu i wspieraniu tego procesu. No ale nie, nie można pominąć oczywiście pracowników Tauronu, którzy odegrali tutaj bardzo dużą rolę.
Od dziś czas na pracę. Kamienie milowe projektu to czwarty kwartał tego roku przekazanie terenu budowy wykonawcy. W czwartym kwartale dwa tysiące szesnastego roku ma odbyć się dostawa generatora, dostawa turbiny w pierwszym kwartale dwa tysiące siedemnastego roku, pierwsze rozpalenie kotła to trzeci kwartał dwa tysiące osiemnastego, czwarty kwartał synchronizacja bloku z krajową siecią energetyczną, a rozpoczęcie ruchu próbnego w pierwszym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku. W drugim kwartale możliwe będzie już rozpoczęcie eksploatacji komercyjnej.
Ten początek budowy zawsze jest bardziej przyjemny, jeżeli się już ją rozpocznie, bo nie ma za nami żadnych e, opóźnień, żadnych problemów. E, ta współpraca nasza będzie tężeć.
Czy to jest bardzo duża odpowiedzialność, to na pewno. I wiemy, że będą nam się przyglądać zarówno zamawiający, jak i instytucje finansowe. Także my chcemy to wykorzystać jako szansę, po prostu, żeby sobie dodatkowo jeszcze poprawić dyscyplinę pracy na tym, na tym projekcie, tak żeby go oddać w terminie, po prostu.
Także ten teren połączy te dwie elektrownie kiedyś tą elektrownię Jaworzno, mam nadzieję, czyli nie będzie jedynki, dwójki, trójki, tylko będzie elektrownia Jaworzno, a to za niecałe pięć lat licząc od dzisiaj.